Jestem na wizji?
Tak.
To dobrze. Dzisiaj pokażemy Wam, jak przygotować pyszne zimowe zapiekanki na zimowe wieczory. Potrzebne nam będą
Bagietka. Najlepiej przekrojona już. Ale jeżeli jesteście odważni, możecie sami przekroić. Ja nie jesteśmy.
salami pepperoni, firmy nie ujawnimy.
Ale to... A jeżeli ktoś woli wersję wegetariańską, bez salami. <laughs>
A jeśli ktoś nie lubi salami, może wybrać szynkę.
Właśnie. Przyprawy, jakie kto lubi do smaku. Ja na przykład wezmę bazylię i oregano. Firmy nie ujawnimy. <laughs>
Oskarży was o prawa autorskie.
Nasze koleżanki lubią pieczarki, dlatego zjedzą je zapiekankę z pieczarkami. Oczywiście do zapiekanki potrzebny jest też ser.
Jak do każdej.
Nie bójcie się, nasz kolega Kuba umył ręce. I do smaku ketchup.
W tym wypadku łagodny. Kuba, sypiesz na stół.
Fuj, jak dużo.
Przecudowne.
Mniam, dużo sera, sera, dużo dostanę ja.
Zapasznik takich przypraw są wręcz To się boję.
Dobra.
Nie da się.
Powiedz, Sandra, jaką wersję wy zrobiłyście?
Miód się nie przekombinuje.
My wolimy wersję z pieczarkami, dlatego pod ser włożyliśmy pieczarki. Tutaj tak.
Kuba, tarkuj.
A koleżanka wolała z salami, więc zrobiła salami.
Dalej. Tarkuj!
A ja mam tu moją wersję. Też.